Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku jesteśmy znowu w grze Totally Accurate Battle Simulator i w dzisiejszym odcinku spróbujemy dzisiaj pokonać tego tutaj jegomościa, który się nazywa tutaj, widzowie. Jak go rozpoznacie, napiszcie w komentarzu, daję wam dziesięć sekund, widzowie. Dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jak zgadliście to, jak nie, to doktor Octavius, widzowie. Wiem, że ciężko to byłoby zgadnąć, widzowie, bo nie wyszedł to dobrze, <laughs> nie wyszło tego dobrze, widzowie, ale jak można zauważyć, no ma też swoje cztery maski, ma tutaj, nie wiem co on tutaj jeszcze miał, ze swoje okularki. Gdzie go spróbujemy pokonać jakimś sposobem, tutaj mam przygotowałem kilka jednostek, Spider-Man No Way Home, spróbujemy na Green Goblin kontra Doktorek. Dobra, widzę, nie, nie, on, on ma chyba na trochę za dużo damage, widzę, bo on chyba wszystkich one-shotuje prawie. On blokuje to, jak się podpala, widzowie. Dobra, on tutaj... Więc się zginął z niego te rączki, to był właśnie taki mały człowieczek. Tak, taki mały człowieczek. Ale chyba wygrał. Nie pamiętam, kto wygrał, widzę, musi tam, sorry, musimy to powtórzyć. Sorry, widzę, za to. Trze trzech naraz, trzech naraz, że walnął. Dobra, jeden leży. Drugi i trzeci leży. Dobra, widzę, Blue Victor, dodamy tutaj jakiegoś Lizarda, widzę, naszego jaszczura. No on coś skacze. No przeskocz. Co ty robisz? Gościu. Tam jest twój wróg. On tutaj na dwóch, on tutaj na dwie, tutaj na dwóch on tutaj jest atakowany, a i tak tutaj co na to radzi. On skacze na nich. Gdzie jest nasz... Co jest? Ten mały przeżył. Dobra, jedziemy na niego. Zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, kto wygra. Co jest? Dobra, gdzie powtórzymy to jeszcze raz. Tylko jak ten pokieruje, dobra, widzowie. Chyba nas wszystkich chyba nas pokonaliśmy. Dobra, i teraz ty możesz wejść do akcji. Dobra, ten gdzieś tam skoczył, widzowie, nie. Ja widzicie, poczekajcie, widzę chwilę. Dobra, nie wiem, widzę, co tu się dzieje. Gdzie jest moja myszka w ogóle? Co jest? Łocie. A nie wiem, no znowu ten tylko przecież ten mały. Patrz, ten mały go patrz, patrz. No nie widzę, nie miał szansy chyba za bardzo. No ale Lizard to sam wygrał. Sprawdzimy to same Lizard kontra Doc Ock, widzę, do, do, ale dostał, widzowie. Leży, dobra, widzowie. Dobra, widzę, to jeszcze tutaj lecimy. Gdzie jest w ogóle Lizard? Gdzie on, gdzie on poszedł? Dobra, widzę, tu szybko.
Ten mały znowu przeżył tylko. Dobra, Lizard jest chyba potężniejszy od Doc Ocka. Dobra, ała, zablokowałem się. Zrób mi coś, no pokaż. Nie mam po co jak walnąć. Co, rzucę jak chcę. Nie, jak to się dzieje w ogóle? Ja taki mały głos tak rzuca mną. Nie wiem, co to się dzieje. Co, co myślałem, że już... Co? Myślałem, że już tam Doc Ock wygrał, to ten mały. Dobra, widzę, robimy teraz na, na ilość, jak to bierzemy. Ja tutaj, nie wiem, wściekły tłum, może Spidermana chciał zabić, widzę tutaj. A ja będę na przykład, nie wiem, tym. Nie, że się odróżniam, będę tym. Nie, nie tym, ja będę tym. Takim szefem. Zobaczymy, jak to wygląda z tej perspektywy. Ja na niego idę łódź. Co jest? Robi z niej co chce, widzę według. Dobra, idę na niego, idę, idę. Dobra, widzowie. Na ilość niedo, niedobrze poszło to. Nie może zrobimy jeszcze ta, może taką jakby tarczę? Tak powiedzieć, a tutaj damy jednego spear. Zobaczymy, jak to pójdzie teraz naszym tutaj wojownikom. Nie no, ale widzowie już tam widzę ten ogień. Nie. A i tam podpalę. Ten ogień jest tutaj. Ten, ja to się dzieje, ten w ogóle ucieka, uciekł z pola bitwy, ale to nie, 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 ja jednak wracam tam. Ale ona chyba na nie chyba nie dam ten go walnąć, widzowie. Dobra, widzowie, nie wiem. Co to było za takie? Nie wiem, czy ja to ja to słyszałem. Dobra, idę nie, bo tutaj, o nie, jednak nie. Nie, no nie było jak nie uciec, on ma po prostu długie te tematki, widzowie. Nie, nie da się, widzowie, tak. Mm. Dobra, widzowie, gdzie ja jestem? Dobra, tu jestem. Dobra. Gdzie do... Ile w ogóle ty miałeś w ogóle H P? Dobra, nie ile miałem H P, ale widzę, trzeba wziąć lepszych trochę wojowników. Za bliżej tej. Gdzie jest tutaj ten... Kogoś mi tutaj brakuje. No, shieldery. Bierzemy tutaj tarczę. Cztery rzędy widzę, a co? Dobra, to bierzemy tutaj, tutaj kilka takich. Kilka dużo. Żeby naprawdę miał z kim walczyć. A ja będę... Dobra. Tym. Nie trafiłem w niego, dobra. No, zobaczyłem, kto to wygra, ale widzę już tam to ogień tam. Nie, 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 nie. On... Chyba Doc Ock teraz przegra chyba. To wyjdę tą arenę, nie. Nie wyjdę z niego, zobaczymy, jak to wygląda. Co to, co tu się dzieje? Doc Ock, co ty robisz?
Co tu, co tu się dzieje? Dzieje się takie, takie miganie światem. Dobra, jeden rycerz, rycerz już nie żyje, fajnie. Zastąpmy tych samymi rycerzami, sobie, ale damy ich oczywiście trochę mniej. Żeby mi, dobra, tyle chyba wystarczy, żeby pokonać chyba Doc Ocka. Zobaczymy, ile cię... I to, dobra, dwa chyba. Nie, teraz chyba nie, nie ma szans, widzę Doc Ock. Mój jać. No ja się na niego rzucił i nie, nie miał szans, widzowie. Katapulta kontra Doc Ock. Zobaczymy, kto wygra. W G Head Doga to takiego, nie. A chyba wiem, kto wygra. Ja wiem, balista, widzowie, gdzie jest balista, gdzie jest to? Hałcza. Nie, to nie jest to. Damy to, bo to mam tyle pocisków. Zobaczymy, czy on te, to da zablokuje. Zablokował! Nieźle. Dobra, nie, damy kilka tych na hał. Trochę damy tych, tego. Dobra, jedenaście wystarczy, żeby go pokonać. Chyba... Co sobie jak dalej ma kilka tych strzał, ale... Blokuje to większość chyba. Jak to wygląda, że tak to wszystko tak leci na niego. Nie chcę wystrzelić, nie chcę wystrzelić. Nie no, Blue Victor, on po prostu ma za mało H P te. Tak nie wiem. Dobra, Dia, ten Bóg zła tutaj jakiś. Ja też mam takiego podobnego. Co jest? Ty się dobrze czujesz? Ty nie zabiłeś Boga. Co jest? No, mam tu Tora, widzę, bo na nie wchodziłem, dobra. God. No, damy tego. Taki jakby Thor, widzę trochę. Zobaczymy to, kto wygra. No, no, po prostu przez tarczę mu to przenie. Przenie. Dobra, kon... Najpotężniejsza chyba jednostka na razie kontra, normalna kontra ten. Że ten chyba Doc Ock nas nic sobie z tego nie robi. Co jest, jak możecie zobaczyć. Doc Ock jest za potężnym, dlatego przyjemy <laughs> czołgu. Jak on w ogóle jedzie szybko. No zapierdala. Gdzie on w ogóle jedzie? Ty się dobrze czujesz? Niebieski wygrał, nie, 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 widzowie. Ja się z wami żegnam, się potężny jest po prostu, potężny. Ja mam jeszcze jeden pomysł, poczekajcie. Kontra nasz ostatni boss z ostatniego filmu. Zone-shotowała go, nie, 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 dobra. Damy trochę tego. I ja i tutaj tego. Dobra, i on to, ty muszą przegrać. Patrz jak się oddań, pa, pa, pa. Ale go, gdzie, gdzie jest Doc Ock? Da, to da radę na mapę, daj. Dobra, ale... Jak oni w ogóle... Nie, znowu, nie, spanie! Spanie teraz, spanie!
Nie spadł, ale teraz Doc Octopus ma chyba najmniejsze szanse. Chyba że ja mu teraz pomogę, zrobiąc takie coś. Dobra, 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 kto to wygra? Ty chyba nie żyjesz już, okej. Ja żyjesz, jestem mały. Nie no, widziałem. Doc Octopus całą armię tych golemów za dobra, widzę. Czy zamierzają, nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji, ja się z wami żegnam, na razie, pa.